Dobra, gra nam trochę umiera i tracimy budżet, macie pomysł, co z tym zrobić?
Ja mam pomysł, powinniśmy wprowadzać nowe i kreatywne aktualizacje, do tego pilnować, żeby gracze byli dla siebie mili i nie tworzyli zboczonych światów oraz skinów i przy okazji zadbajmy o dobrą fabułę.
Jesteś zwolniona. Czy ktoś ma jakiś lepszy pomysł?
Ja mam świetny pomysł, zróbmy wszystko za VIP i usuńmy masę przydatnych funkcji, gracze z pewnością nas pokochają. Dzięki temu na miliard procent zarobimy mnóstwo pieniędzy.
Jesteś geniuszem, właśnie tego nam trzeba było, chyba zacznę dawać ci wypłatę. Od teraz Blockstar Planet to Blockstar Planet Beta.
Czemu Blockstar Planet Beta?
Bo czemu nie?
Wow, powstała jakaś nowa wersja Blockstar Planet zwana Blockstar Planet Beta, na pewno będzie wspaniała.